Opublikowano rozporządzenie Rady Ministrów w sprawie określonych ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z wystąpieniem stanu epidemii. Odnosząc się do tych wytycznych, Biblioteka Narodowa zadecydowała, że do dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku biblioteki publiczne i naukowe we wszystkich województwach mogą udostępniać zbiory pod warunkiem wprowadzenia konkretnych zasad sanitarnych. Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie i jej filie pozostają otwarte z zachowaniem reżimu sanitarnego. We wszystkich placówkach biblioteki obowiązuje limit czytelników. Informacja o limicie umieszczona jest przed wejściem do budynku. Podczas pobytu w bibliotece obowiązkowe jest zakrywanie nosa i ust przez bibliotekarzy i użytkowników przez użycie maseczek oraz dezynfekcja rąk przed wejściem do budynku. Obowiązkowe jest zachowanie dystansu co najmniej półtora metra między osobami przebywającymi w bibliotece. Zwracane książki poddane zostają trzydniowej kwarantannie.